Globalna świadomość i wspólna misja, którą mamy na naszych barkach, ja i ty, i każdy z nas. To temat dzisiejszego odcinka i witam Was serdecznie z tego pięknego miejsca, w tym pięknym dniu, w tym wspaniałym czasie, który jest teraz. <laughs> Czy jesteście obecni? Jeśli tak, to zapraszam Was i lecimy z tematem. Globalna świadomość i wspólna misja. Czyli co mam na myśli? Globalna świadomość to mam na myśli poziom świadomości kolektywny, kolektywnej świadomości całego społeczeństwa. Bo <clears throat> to, że mamy rząd i to, że rząd wykorzystuje ludzi, to, że rząd zniewala ludzi, że ich okrada, że ich zastrasza, to wszystko wynika z nieświadomości. Bo jeżeli ktoś jest nieświadomy, no to on nie wie, on nie rozumie, on szuka, on błądzi i on cierpi. I taka osoba będzie krzywdzić innych ludzi. Nie dlatego, że jest zła czy coś takiego, tylko dlatego, że jest nieświadoma. Dlatego, że nie rozumie, że błądzi, że jest ślepa. I właśnie taką ślepotę możemy zaobserwować właśnie w polityce, właśnie w rządach i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli osoba e, wchodzi na dany poziom świadomości, trochę wyższy, samoświadomości mówię tutaj, czyli zaczyna rozumieć to, kim jest, to, czego doświadcza, bo tutaj świadomość istnienia, świadomość danej chwili, o tym mowa, to za tym idzie też wolność i za tym też idzie zrozumienie wolności. Jeżeli osobnik czuje się wolny, on jest wolny, bo doszedł do takiego poziomu świadomości, że sam zaczyna stanowić, sam podejmuje decyzje, sam zaczyna myśleć, to taka osoba nie będzie zniewalać innych ludzi. Bo osoby, które zniewalają innych ludzi, same nie są wolne.
Bo to, jak traktujemy innych ludzi, jest tylko odzwierciedleniem tego, jak traktujemy nas samych. Jeżeli ktoś krzywdzi innych ludzi, to znaczy, że sam siebie krzywdzi, że cierpi i szuka ujścia tej energii, krzywdząc potem też innych. Jeżeli osobnik zrozumie wolność, uwolni się od umysłu, od ograniczeń, od czegokolwiek, to taka osoba będzie dawać tą wolność też innym ludziom i nie będzie ich zniewalać. Więc jeżeli mamy państwo, rząd, który zniewala nas innych, nas ludzi, to dlatego, że są tam ludzie o niskiej świadomości, którzy cierpią i którzy karmią się władzą, karmią się yy, poczuciem chwilowej właśnie wartości poprzez władzę, okradanie innych. I wspólna misja, tak jak powiedziałem na początku, to jest właśnie podnoszenie tej świadomości. I nie chodzi tutaj, że musimy teraz iść na ulicę i zagadywać do ludzi i starać się ich, nie wiem, nawrócić, oświecić, czy tak dalej, czy tak dalej. Chodzi o to, żeby w pierwszej kolejności oczywiście zacząć od siebie, żeby podnieść swoją świadomość. I co dalej? I dalej też chodzi tylko o nas. Jeżeli napełnimy swój kubek, swoją, że tak powiem, no nazwijmy to swój kubek, tak? Napełnimy się, jesteśmy już szczęśliwi, nie? Jesteśmy pełni. No i wtedy stoimy, nie? Czekamy, co dalej? No, napełniłem się. I wtedy dla nas samych chcemy tą energię gdzieś ulokować jeszcze. I na przykład damy ją komuś innemu. Czyli albo stworzymy coś dla innych. I wtedy nagle czujemy się jeszcze lepiej, bo nagle jest miejsce na nową energię. I na nową, świeżą i tak dalej. I dla nas samych będziemy chcieli się dzielić. I z tego miejsca spełnienia będziemy mieć wpływ na inne jednostki i będziemy podnosić też ich świadomość. I to jest świadomość kolektywna właśnie, że bo jesteśmy wszyscy ze sobą połączeni, jak taka sieć. I to, jak ty podniesiesz swoją świadomość, to będzie miało wpływ na ludzi dookoła ciebie. Nawet jeżeli nie masz tego doraźnego czasami takiego wzglądu, że ktoś ci nie powie, że o, dzięki tobie e, czuję się lepiej, albo, dzięki, albo zainspirowałeś mnie do tego, żeby, nie wiem, zacząć medytować, czy coś w tym stylu. To niekoniecznie musi być takie doraźne w ten sposób. Oczywiście to też będzie i w ten, ale, ale to będzie też takie, że po prostu ktoś czasami wystarczy, że będzie przebywał z tobą, nawet nie będziesz nic mówił, a on tą twoją energią taką mm, świeższą, taką energią spokoju, energią miłości, to samo przebywanie w takiej energii może u takiej osoby uaktywnić jakiś proces, na przykład e, odblokowania jakiejś traumy, który może być dla niego właśnie na początku niewygodny. On może na przykład nie chcieć z tobą przebywać, ale przez to, że będzie przebywał, on może zrozumieć coś i wznieść się ponad to i przy tym będzie wzrastał.
Wspólna misja właśnie to, to to, żeby być sobą. Bycie sobą, czyli w stu procentach wyrażanie się. Jeżeli coś wam się nie podoba, to mówcie o tym. Nieważne na jaki temat, nieważne komu, mówcie o tym. Wtedy się rozszerzacie, wtedy rozszerzacie swoją właśnie świadomość. I to jest właśnie wolność też słowa, którą chcą nam zabrać i to widać, bo nie jeden kanał już został zablokowany, bo mówił swoją prawdę. Nieważne, co mówił ten kanał. On mówić, mógł mówić kompletne pierdoły, to nie powinni go blokować, bo to jest właśnie atak na wolność. I tak właśnie działa rząd nieświadomy. I żeby żyć na świecie, żeby stworzyć nowy świat, w którym panuje wolność, w którym panuje miłość, w którym panuje jedność, braterstwo, pomoc zależna, brak jakichkolwiek konfliktów. Wielu z nas w ogóle myśli, że taki świat jest niemożliwy. I to właśnie wynika też z nieświadomości. Bo jeżeli człowiek zrozumie właśnie wolność, poczuje wolność, stanie się wolny, to dla niego nowy świat, taki utopijny, gdzie wszyscy są szczęśliwi, wszyscy robią tylko to, co chcą, dla niego on jest po prostu najbardziej normalną rzeczą na świecie. On się nie zastanawia, czy taki świat jest możliwy. Ja się nie zastanawiam, czy taki świat jest możliwy. Ja wiem, że taki świat jest po prostu naszym naturalnym stanem, a to, w jakim się znajdujemy, że mamy tyle strachu, tyle nienawiści, tyle przemocy, tyle e, wyniszczania natury i tak dalej, to ja widzę, że to jest nienormalne, że to jest w ogóle masakra, <laughs> że to nie powinno się dziać. I dlatego też o tym mówię, żeby to zmieniać właśnie. Bo mógłbym siedzieć w pokoju i mieć tą samą świadomość i nic z tym nie robić. Ale to wtedy też by na mnie źle zadziałało. Bo bym wtedy nagle tracił swoje poczucie wartości, no bo tu myślę, że wszystko jest nie tak, jak powinno być, a nic z tym nie robię. To może wszystko jednak jest okej. Może jest to okej, że ludzie się wyzywają, to może jest okej, że ludzie się zamyka w domach, że ludzie chodzą w jakichś maskach, że ludzie się trują codziennie. Może to jest okej, jakbym o tym nie mówił. I wtedy bym się czuł gorzej. <laughs> A jak zaczniecie mówić prawdę, będziecie się wyrażać w stu procentach. Czy to właśnie poprzez filmy, czy poprzez obrazy, czy poprzez muzykę, czy poprzez śpiew, taniec, whatever. Czy po prostu rozmowę z drugim człowiekiem, czy po prostu nie robienie też czegoś, co nam narzucają z góry, to wtedy będziecie się czuć dużo lepiej, będziecie czuć się wspaniale, bo będziecie się czuć wolni, będziecie czuć się sobą.
Więc globalna świadomość, wspólna misja to po prostu podnoszenie tej swojej świadomości, swojej wolności dzień za dniem. I to oczywiście ma, mm, to się od, ta gra odgrywa się, ta misja odgrywa się na każdym planie naszego życia. Czy to chodzi o jedzenie, to co włożymy do buzi, to będzie potem e, się manifestowało w tym, co będziemy myśleć i w jakim poziomie świadomości będziemy. Jeżeli będziemy jeść gówno, to będziemy myśleć jak gówno, będziemy mieli negatywne myśli i nic nam się nie będzie chciało, będziemy podatni na po prostu autorytet z zewnątrz. Będziemy się bali czy spróbować czegoś nowego, mówić swoją prawdę, będziemy się bali. A jeżeli będziemy zjeść zdrowo, no to oczywiście będziemy mieć dużo więcej energii i też dużo taką śwież-, dużo większą jasność umysłu będziemy mieli, żeby się wyrażać i żeby się nawigować po życiu. Jedzenie, to z kim przebywamy, w jakim jesteśmy otoczeniu, czy ćwiczymy, czy nie, czy medytujemy, czy nie, czy dbamy właśnie o swój umysł. Wszystko, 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 wszystko ma znaczenie w tej misji podnoszenia świadomości. I no i to właśnie widać, że im wyższa świadomość, tym wspieramy życie, bo widzimy, że jesteśmy z nim połączeni, że jesteśmy życiem. Jeżeli czujemy się życiem, to nie będziemy chcieli y, zabijać innych istot albo wycinać drzew, wycinać po prostu tego, wyniszczać cały ekosystem, bo czujemy się z nim połączeni. I można intelektualnie znaleźć wiele, wiele, wiele powodów, które mówią, dlaczego tego warto nie robić dla nas samych. Mówię tutaj o takim czysto egoistycznym podejściu, które po prostu jest dobre dla ogółu, jakby się nie patrzeć. Ale też jeżeli będziemy słuchać się serca, to one zawsze nam podpowie, co jest dobre, a co nie. Jeżeli będziemy z-, w zgodzie z tym sercem działać, to będziemy czuć się dobrze, a jeżeli nie, to niestety, ale będą właśnie się pojawiać depresje, e, jakieś napady lęku, braki e, wartości siebie, poczucia wartości siebie i tak dalej, i tak dalej. Więc zachęcam Was, żebyście właśnie wspierali życie poprzez podnoszenie świadomości, poprzez wyrażanie siebie, wyrażanie swojej prawdy. Po to tu przyszliśmy, żeby się wyrażać. Jeżeli się nie wyrażacie, to dajecie jakby swoją energię komuś, bo i tak będziecie coś robić. A jeżeli sami nie będziecie robić tego, co chcecie, nie będziecie mówić tego, co chcecie, no to będziecie mówić to, co ktoś inny mm, mówi, czy powtarzać będziecie innych akcje i tak dalej. Bo, bo na pewno będziecie z kimś rozmawiać. A jeżeli nie będziecie mówić tego, co chcecie, no to będziecie mówić jakieś inne rzeczy i nic dobrego z tego nie wyjdzie. <laughs>
Hmm.
Bo tutaj chodzi o, o to, żeby zapanowała właśnie anarchia, czyli brak rządu, czyli wolność. Anarchia równa się brak niewolnictwa. Ale żeby do tego doszło, to nie możemy zrobić tak, że okej, nagle jest anarchia, bo wtedy pojawią się jakieś inne e, tyranie, rządy i tak i tak ktoś dojdzie do władzy. Tutaj po prostu trzeba podnieść kolektywną świadomość ludzkości i ta anarchia sama wtedy zaistnieje. <laughs> Więc twórzmy razem też myślami, wizualizujmy sobie nową ziemię, gdzie po prostu jesteśmy wolni, gdzie żyjemy w naturze, gdzie mamy pełną obfitość w jedzenie, picie i w materiały budowlane, cokolwiek chcemy, w ludzi, w miłość, w zabawę, w czas, że <laughs> mamy w końcu czas. Wyobraźcie, to mnie najbardziej dziwi, a czy inaczej, co mnie, nie tyle co mnie dziwi, co, co, no dobra, trochę mnie to dziwi, że tak duża ilość ludzi nie docenia w ogóle wolnego czasu. Że ja na przykład, ja na przykład pierwsze co, jak chodziłem gdzieś do pracy, zarobić więcej pieniądzów czy coś, to pierwsze co, z czego korzystałem i co sobie kupowałem za te pieniądze, to po prostu czas. Dwa, trzy, cztery, pół roku po prostu braku jakichkolwiek zobowiązań, po prostu wolność. A większość ludzi tego nie robi. Oni kupują zamiast czas, w którym mogą się rozwijać, w którym mogą się zastanawiać co dalej, w którym mogą robić cokolwiek zechcą, to ludzie zamiast to zrobić, to albo te pieniądze wydają na jakieś głupoty, albo inwestują, żeby mieć więcej pieniędzy. Z tą inwestycją to nie zawsze jest takie złe, bo to też ma swoją, że tak powiem, dobre strony, ale, ale to wszystko w swoim czasie. Jeżeli nie masz czasu, a ciągle inwestujesz, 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 to, to się wypalisz w końcu. Ale dobra, to już inny temat. Więc stwórzmy w myślach nową, wspaniałą ziemię, gdzie wstajemy se rano i robimy, co chcemy. Gdzie mamy piękne ogrody, które dają nam jedzenia takiego, jakiego chcemy. I gdzie wszyscy żyjemy wolni, gdzie śpiewamy, gdzie tańczymy, gdzie tworzymy piękne rzeczy razem, gdzie się jednoczymy. <laughs> I do tego, z tego pięknego miejsca przesyłam wam tonę pozytywnej energii. <laughs> Życzę wam wspaniałego dnia i dawajcie lajki w górę, jeżeli podobał wam się ten filmik i subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu informacji, tego jak podnosić swoją świadomość z dnia na dzień. <laughs> Więc trzymajcie się ciepło i namaste.